Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy na południu Polski. Trafiamy do powiatu krakowskiego w gminie Iwanowice. Miejsce do życia w rytmie całej gamy różnych dźwięków dochodzących z uli stworzyli tu Lidia i Mateusz Morawscy. Pszczelarska pasja ich uskrzydla. Od 2016 roku prowadzą pierwszą w województwie małopolskim pasiekę ekologiczną. W promieniu do 3 kilometrów od pasieki znajdują się głównie lasy i dzika roślinność. Ule są wykonane z drewna, bez użycia tworzyw sztucznych. Można powiedzieć, sama natura. Mateusz, dziś mistrz pszczelarstwa, zakochał się w pszczołach i ich świecie, już gdy był nastolatkiem.
Mateuszu, skąd się u ciebie w życiu wzięło pszczelarstwo? Bo zacząłeś być pszczelarzem bardzo wcześnie.
Tak, bardzo wcześnie. Ja zająłem się pszczołami, mając 14 lat, więc no, wydaje się, że bardzo wcześnie. Pszczelarstwo kojarzy się z starszymi panami, właśnie takimi po już 60., na emeryturze, wtedy dopiero ludzie zaczynają się interesować pszczołami. Natomiast ja zacząłem bardzo wcześnie, właśnie jeszcze w szkole podstawowej, chociaż teraz to się już zmienia, coraz więcej właśnie młodych pszczelarzy zaczyna zajmować się pszczołami, także to pszczelarstwo się w Polsce bardzo odmładza.
Wymiana pokoleniowa nastąpiła, a czy ty zaczerpnąłeś tą fascynację pszczołami od kogoś z rodziny?
Nie, u mnie w rodzinie nie było żadnych tradycji pszczelarskich, także pszczoły dotarły do nas z zewnątrz od zaprzyjaźnionego pszczelarza spoza rodziny.
Jak zaczynałeś, pamiętasz to?
Tak, zaczynałem od niedużej pasieki. Na początku kupiłem sobie 4 rodziny pszczele i od takiej małej pasieczki zaczynałem, rozmnażałem, także już w drugim roku miałem 12 rodzin, potem 20, w następnym roku już 30, także ta pasieka się z roku na rok rozrastała.
Czy przypuszczałeś kiedyś, że to twoje hobby, bo to kiedyś było hobby, stanie się twojej rodziny sposobem na życie?
Nie, na początku w ogóle nie było takich planów, miałem zupełnie inne plany życiowe. To pszczelarstwo zawodowe dopiero przyszło z czasem. W momencie, kiedy zauważyliśmy z żoną, że już jesteśmy w stanie się utrzymać z pasieki, porzuciliśmy naszą pracę na etacie i zajęliśmy się zawodowo pszczelarstwem.
Nie tylko pokochałeś to pszczelarstwo, ale także dzielisz się miłością i wiedzą o pszczołach z innymi. Napisałeś już kilka książek o pszczołach, opowiedz o tym.
Tak, jestem autorem poradnika pszczelarskiego, takiego bardzo podstawowego dla początkujących pszczelarzy. Też udało mi się napisać encyklopedię pszczelarską, więc już takie szerszą pozycję książkową, bardziej skomplikowaną.
Jesteś pracowity jak ta pszczoła.
Tak, no tutaj pszczelarz musi być pracowity, jest bardzo dużo pracy w sezonie przy pszczołach, w zimie jest czas na sprzedaż produktów pszczelich, na przygotowywanie nowych uli, ramek do całego sezonu pszczelarskiego, także praca jest na okrągły rok.
Zauważacie coraz większe zainteresowanie miodami z certyfikatem ekologicznym?
Tak, tak. Coraz więcej osób w ogóle interesuje się żywnością ekologiczną. Coraz bardziej wzrasta świadomość konsumentów w Polsce. Także również się to przekłada na miody ekologiczne.
Kiedy temperatura w cieniu osiągnie powyżej 12 stopni Celsjusza, pszczoły masowo wylatują z uli w poszukiwaniu wody i pyłku. W taki ciepły, słoneczny dzień można dokonywać przeglądu rodzin pszczelich. Marysia pomaga sprawdzić, czy rodziny pszczele przezimowały i w jakim są stanie. Robi to pod czujnym pszczelarskim okiem Lidii. Po raz pierwszy w życiu ma okazję trzymać w dłoni ramkę z mieszkańcami ula. Przegląd jednej rodziny trwa nie dłużej niż 2-3 minuty.
Tutaj na górze, na górze, na górze, na górze. No, no.
U? Ale uczucie. <laughs> Lidko, jaka jest wasza historia w tym miejscu?
Wcześniej mieszkaliśmy w różnych miejscach, prowadziliśmy, powiedzmy, nomadniczy tryb życia. Ale gdy pojawiły się już dzieci, wiedzieliśmy, że musimy gdzieś osiąść, zaczęliśmy szukać działki. Długo nam to zeszło. Przyjechaliśmy tutaj, weszliśmy w to miejsce i to było od razu tak. To jest
Poczuliście to?
to nasze miejsce, które szukaliśmy w sumie już od lat.
Skąd ta decyzja, że zostaniecie pszczelarzami?
Może ona nie była tak spektakularna. Dojrzewaliśmy do niej stopniowo. Wcześniej ja pracowałam w szpitalu, mąż był wtedy akurat zawodowym żołnierzem. Ciężko nam było rzucić wszystko, ale miałam właśnie problemy zdrowotne. Potrzebowaliśmy też takiego wyciszenia. Wydawało nam się, że jeśli przejdziemy na pszczoły, w sensie, że rzucimy wszystko, zajmiemy się tylko pszczołami, będzie spokojnie, będzie nic ciekawego się nie będzie działo, będzie ten nasz las, pszczoły i tylko my. Bogu dzięki. <laughs> Bardzo się myliłam. <laughs> Bardzo się to wszystko zaczęło rozwijać. Też świadomość ludzi w poszukiwaniu dobrego jedzenia dużo nam pomaga, bo z tego możemy się utrzymać. I po pewnym czasie, gdy ta pasieka zaczęła rosnąć, bo ona zawsze była gdzieś tam w tle. Mniej lub więcej tych pszczół było, więcej uli, ale była.
No i gdy stwierdziliśmy, tak, to jest ten czas, kiedy potrzebujemy siebie i wyciszenia, przechodzimy, rzucamy pracę na etatach i zajmujemy się pszczołami.
<laughs> Nie rzuciliście wszystkiego i nie wyruszyliście w Bieszczady, ale osiedliliście się tutaj w Małopolsce. Wiedziecie spokojne, ale pracowite, jak pszczółki, życie.
Pracowite.
Jakie produkujecie miody?
W zależności od sezonu, bo też jest tak, że tutaj mamy, na przykład w tym miejscu jest sporo dębów, ale dęby nie spadziują co roku, więc na przykład co kilka lat mamy tutaj spadź liściastą dębową. Wędrujemy z pszczołami, więc w zależności od pożytku mamy różne odmiany. Takim bardzo ciekawym miodem, który udaje się pozyskać, jest miód kruszynowy z kruszyny pospolitej.
W ekopasiece niedozwolone jest leczenie pszczół syntetycznymi lekami. W walce z najgroźniejszą chorobą pszczół na całym świecie, warrozą, dopuszczone jest jedynie stosowanie kwasów organicznych lub olejków eterycznych.
Co to oznacza dla konsumenta, że ten miód jest ekologiczny?
Ekologia w pasiece, w pszczołach skupia się na tym, na leczeniu pszczół innymi środkami, naturalnymi środkami. W każdej rodzinie pszczelej, w każdej pasiece w Polsce, w zasadzie na świecie, występuje taki kleszcz pszczół, nazywa się warroza. Jest bardzo uciążliwy, przy okazji roznosi różne wstrętne choroby wirusowe, więc osłabia rodziny pszczele. W pasiekach ekologicznych stosujemy naturalne środki. Tutaj stosujemy kwas mrówkowy, kwas szczawiowy, tymol, eukaliptol, wyciąg z wrotyczu, więc same naturalne środki.
Czy wyobrażasz sobie teraz prowadzić inne życie?
Nie, absolutnie. W życiu nie pomyślałam, będąc na studiach. Jak dziś pamiętam, jak mój mąż mnie zapytał, czy nie chciałabym na przykład właśnie tak, że on będzie zarabiał, abym sobie prowadziła dom. Ja mówię, przecież chyba skupiał, nie po to studiuję <laughs> i uczę się języków, żebym siedziała w domu. Gdy podejmowaliśmy tą decyzję, albo gdy ja podejmowałam decyzję, że ja już rezygnuję z pracy w szpitalu, trochę czułam w sercu takie rozczarowanie, że z jednej strony będzie spokojnie i to jest dla mnie najlepszy wybór, ale będzie nudno. A tutaj nagle okazało się, że w życiu nie osiągnęłabym tego, co z moimi pszczołami. No właśnie pochwalę się może, byłam w grudniu w Porto na seminarium unijnym dotyczącym właśnie rolnictwa, więc no niesamowite przygody się dzieją.
Wizyta w pasiece Morawskich nie mogła zakończyć się inaczej niż piknikiem z herbatką z miodem, oczywiście ekologicznym.